Do księgi, można powiedzieć, to jest księga metrykalna, ale to jest księga też życia, księga Kościoła. Przez ten etap, który przeżyliśmy, w szczególności prowadzeni przez oczywiście Ducha Świętego, ale tutaj widocznie księdza Krzysztofa, panią Irenę i trochę przeze mnie w różnych momentach, zobaczyliśmy, że jest pewien program na życie. Ten program, który nas wyprowadza, tak można powiedzieć, tylko z naszej koncepcji, a wprowadza nas w historię zbawienia, której szczególnym momentem, czy szczególnym przejawem jest Pascha. Bo chrześcijanie to są ludzie paschalni, czyli ci, ci, którzy przechodzą, wychodzą z jednego stanu, stanu zniewolenia przez grzech, to znaczy przez to wszystko, co wskutek działania złego ducha w nas zaistniało, że my w jakiś sposób, oczywiście nie w pełni, ale straciwszy właściwe odniesienie do Boga, mówię ogólnie o grzechu, musimy się czuć jako mali czy więksi bogowie, którzy muszą troszczyć się o swoje życie, nie muszą troszczyć w sensie tym, że życie pochodzi od nas. Nie? Ja mam swoje życie i mogę z nim robić to, co uważam za najbardziej stosowne, bo mam takie poznanie dobra i zła. Nie? Tak ja pojmuję swoje życie. To jest jeden stan. Święty Paweł nazywa to czasem niezbawienia, czasem przeszłości bez sensu. I potem jest drugi stan. To jest to, co się stało przez wyjście z Egiptu, właśnie z niewoli i wejście do ziemi obiecanej, co jest, było tylko obrazem tego, co stało się w Jezusie Chrystusie, który przeżył Paschę, właśnie zarówno w formie tej uczty paschalnej, jak i też tego wielkiego wydarzenia, które było wypełnieniem Paschy, to znaczy przejścia z tego świata, wypełnienia się w nim tej godziny, tego, kiedy ziarno wpadłszy w ziemię musi obumrzeć. Jezus umarł.
Ale to się nie skończyła jego historia. Zmartwychwstał, otworzył bramę nowości. To jest fundamentalna rzecz. Chrześcijanie to są ludzie, którzy wierzą w tę prawdę i dzięki tej prawdzie żyją. Patrzą na wszystko, co się wokół dzieje, już nie tylko w tej, jakby powiedzieć, w tych kategoriach, które dominują w tym świecie niewoli, gdzie ja muszę realizować, muszę to oczywiście w cudzysłowie, bo to tak wszystkie są te pojęcia, jakby powiedzieć, takie zawsze trochę w przenośnie, ale muszę robić to, co czuję, że jest potrzebne, żebym ja mógł żyć, być wolny, robić po swojemu. Z tego stanu życia w inny stan. Ja mogę wejść w to, czym jest prawda krzyża, tego ograniczenia. W różnych katechezach o tym była mowa. I oparty o Boga, oparty o tego Jezusa Chrystusa, tego pasterza, mogę wchodzić w nowość życia, w której w tej nowości życia są zupełnie inne reguły życia, inne reguły relacji. Bo ja nie stawiam siebie w centrum wszystkiego. Ja wiem, wszystko musi być tak, jak ja chcę, czy przewiduję. Tylko jest ktoś, kto prowadzi. Tak jak jest powiedziane Abrahamie, nawet jeśli ja nie wiem, którędy, dokąd, to wiem, po co, kogo mam spotkać, kto się będzie w moim życiu objawiał. I wtedy potrafię mieć zupełnie inne relacje z bliźnimi, tymi bliższymi czy dalszymi, bo wiem, że ja nie jestem Panem historii. Jest ktoś, kto prowadzi. Ktoś, kto objął całkowicie moje życie. Od początku do końca, do śmierci. I pokazał, że ta śmierć nie jest czymś ostatecznym. Właśnie tego was uczyliśmy na różne sposoby i to przeżywaliście w rozmowach z waszymi poręczycielami, gwarantami, żeby odkrywać, jak ta prawda Jezusa Chrystusa, ta prawda paschalna w nas działa. Od momentu przyjęcia do katechumenatu jesteście ludźmi, którzy są wyczuleni na słuchanie, to znaczy na odbieranie tego promieniowania, tych informacji, nie, tego sposobu działania ducha, żeby nie stawiać siebie w centrum, lecz dać się prowadzić. I dzisiaj po tych przygotowaniach jesteście tutaj w gronie waszych poręczycieli. Z duszpasterzy nikogo nie widzę, z proboszczów, bo wiadomo, są w parafiach.
Po to, żeby oficjalnie już wy jako katechumeni, żeby zostać wprowadzeni w ostatni etap. Praktycznie ten dzisiejszy dzień, ten dzisiejszy obrzęd kończy formalnie katechumenat. Jesteście już ludźmi, którzy nauczyli się słuchać. Oczywiście jeszcze będziemy się uczyć całe życie. Ale wiecie, że życie pochodzi od słuchania. Słuchania tego, który jest dawcą życia. I dzisiaj jako tacy ludzie przygotowani, mówię, zwracam się do katechumenów, ale do wszystkich my, którzy też to przy ich okazji przeżywamy. Stajecie oficjalnie jako ubiegający się, po łacinie competentes, wybrani do tego, żeby się ubiegać o to, żeby otrzymać ten sakrament paschalny, sakrament chrztu. I ten dzisiejszy moment, w którym po przedstawieniu będziemy się nad wami, Kościół będzie się modlił i wy wyrazicie swoją gotowość. I to też wyrażą najpierw, najpierw wasi gwaranci, że wy uczyliście się słuchać. Jesteście ludźmi, którzy chcą słuchać. Zostaniecie wpisani, wpiszecie się wasze imiona do Księgi Życia. W ten sposób otwiera się przed wami ten etap, tak jest nazywany, oczyszczenia czy oświecenia. Żeby to, co już jest waszym skarbem, waszym doświadczeniem, stawało się dla was tą okazją, tak można powiedzieć, tym czynnikiem, tym, co pozwoli w Wielkim Poście przez ten czas yy, pozbywać się, zostawiać się tego wszystkiego, co jest jakąkolwiek przeszkodą na pełnym, czy do pełnego oddania się Jezusowi Chrystusowi, żeby przeżywać w nas, każdy w sobie, Jego Paschę. I się rozpoczną potem za dwa tygodnie, w trzecią, czwartą i piątą niedzielę skrutynia, w których to będziemy przeżywać. To jest też ważne dla całej wspólnoty, dlatego że wspólnota chrześcijańska, która przyjmuje katechumenów, ma w swoim, w swoim życiu, tak można powiedzieć, łono, gdzie rodzą się chrześcijanie, to taka wspólnota jest wspólnotą żywą, wspólnotą, która daje owoc, przynosi owoc. Właśnie tym owocem to są nowo ochrzczeni. Za te sześć, siedem tygodni, ile to będzie? Sześć, siedem.
Otrzymacie, otrzymacie to wprowadzenie, wtajemniczenie już jako sakrament i dzisiaj stajecie jako gotowi, ubiegający się o, o to. Przeżyjmy tę dzisiejszą liturgię, słuchajmy słowa tego, który jest z pierwszej niedzieli Wielkiego Postu roku B i pozwólmy się tej tajemnicy prowadzić.